Piątek, szesnastego czerwca, Anita Stefańska-Pluskota, witam Państwa. Zaczynamy informacje piotrkowskie. W wydaniu za mundurem kandydaci sznurem, ale nadal czekają wolne wakaty w areszcie śledczym. W wydaniu również o tym, co się dzieje w Parku Belzackim, a jakie prace wykonywane są przy plaży Słoneczko. Praca czeka, a wraz z nią mundur. W areszcie śledczym w Piotrkowie Trybunalskim wolnych jest ponad trzydzieści etatów, w tym dwadzieścia pięć w dziale ochrony. To praca z osadzonymi, patrolowanie terenu aresztu, konwojowanie osadzonych czy zadania wykonywane z psem tropiącym. Choć chętni do podjęcia się służby w mundurze funkcjonariusza służby więziennej pojawiają się, to nadal ich ilość nie przewyższa zapotrzebowania.
Kapral Karolina w areszcie śledczym w Piotrkowie Trybunalskim pracuje od czterech lat. Chciała zostać policjantką, ale nie jest i nie żałuje.
Tutaj się zaklimatyzowałam i naprawdę tutaj poznałam bardzo fajne, fajne osoby, dużo ciekawych funkcjonariuszy, tak, osobowości i jak najbardziej teraz jestem bardzo zadowolona.
Funkcjonariuszka szybko wgryzła się w pracę w areszcie śledczym w Piotrkowie Trybunalskim. Dziś jest przewodnikiem psa służbowego.
Piesek jest związany, ja też jestem z pieskiem związana. Mówię, wykonujemy na co dzień obowiązki, sprawdzamy pojazdy, korespondencję, paczki, osoby wchodzące na teren jednostki, cele mieszkalne, pomieszczenia. Także wyjeżdżamy również poza teren jednostki, na inne jednostki penitencjarne. No, piesek jest młody, ale no, jak na razie nam bardzo dobrze wychodzi współpraca, także jestem zadowolona. Myślę, że obustronnie.
Funkcjonariusze służby więziennej z działu ochrony na co dzień wykonują różne zadania, od konwojów po ochronę osadzonych, na przykład podczas spaceru. Ten dział liczy ponad stu pięćdziesięciu funkcjonariuszy, w tym są ci nowo przyjęci.
Poszukując aktualnie pracy właśnie na rynku, jest to stabilne zatrudnienie, także jest to stabilna praca. Codziennie się dzieje coś innego, także jeśli ktoś szuka właśnie takich wrażeń, także serdecznie polecam.
Jak nowi funkcjonariusze trafiają do służby? Bywa różnie. Jedni kontynuują rodzinne tradycje, inni usłyszeli o możliwości podjęcia tej pracy od znajomego lub z ogłoszenia. Każdy z nich bez wyjątku musiał przejść proces rekrutacji, ale inny niż ten, jaki odbywa się w korporacjach.
Dużo, że tak powiem, papierkowej roboty przy tym było, żeby wszystkie, że tak powiem, dokumenty złożyć potrzebne do rekrutacji. Następnie testy sprawnościowe, badania lekarskie i, że tak powiem, w upływie trzech, czterech miesięcy rekrutacja dobiegła końca.
Kto może zająć wolne wakaty w areszcie? Wiek nie gra tu roli. Ważne, by kandydat był obywatelem Polski, był niekarany, był sprawny fizycznie i dojrzały psychicznie. Praca nie jest łatwa, dlatego weryfikacja jest kilkuetapowa i bardzo szczegółowa.
To jest praca z człowiekiem i my tutaj nie możemy sobie pozwolić na półśrodki, więc też stawiamy wysokie wymagania funkcjonariuszom.
Kto przejdzie rekrutację, ma pracę jak w banku i wysokie zarobki.
Praca czeka, praca jest wymagająca, ale my za tą pracę też godnie płacimy, ponieważ funkcjonariusz, który się przyjmie do służby poniżej dwudziestego szóstego roku życia, może liczyć na wynagrodzenie w wysokości blisko czterech i pół tysiąca złotych na rękę.
A ten starszy?
A ten starszy odpowiednio ze stanowiskiem, odpowiednio ze stopniem, e, może liczyć na, na odpowiednio wyższe wynagrodzenie.
Nowi funkcjonariusze poszukiwani są w różny sposób, na przykład podczas giełd pracy organizowanych przez urzędy pracy. Podczas czwartkowego spotkania w piotrkowskim Pośredniaku zainteresowanych pracą jako funkcjonariusz aresztu nie brakowało.
Myślę, że bym chciała coś zmienić w swoim życiu. I widziałam tutaj właśnie na Urzędzie Pracy, że jest takie spotkanie, także przyszłam.
Praca w areszcie śledczym to może być ta zmiana w życiu?
Myślę, że tak. Tak bym chciała.
Z ciekawości przyszedłem zobaczyć, jak to wygląda.
Może to być praca marzeń?
Zobaczymy, co ten czas pokaże. No, na razie informacyjnie tutaj przyszedłem, żeby jakiekolwiek informacje mieć.
Przyjęcia do pracy w areszcie śledczym w Piotrkowie Trybunalskim, jak i w innych jednostkach na terenie całego kraju prowadzone są stale. Wynikają one z dużej liczby odejść na emeryturę. Na nią decydują się teraz funkcjonariusze, którym przysługuje prawo do świadczenia po piętnastu latach służby.
W poprzednim wydaniu mówiliśmy o pracach budowlanych prowadzonych na terenie Parku Księcia Poniatowskiego. Podobnie jest i w Parku Belzackim. Tam roboty dotyczą wymiany nawierzchni alejek. Wymiana ich związana jest z wynikami przeglądu gwarancyjnego parku. Rewitalizacja Parku Belzackiego zakończyła się już pod koniec ubiegłego roku. Dziwić może więc widok prac w toku. Roboty prowadzone są na części alejek, które zlecono zmodyfikować podczas przeglądu gwarancyjnego.
Przy odbiorze w zeszłym roku, pod koniec grudnia, który się odbył, miasto zastrzegło sobie z uwagi na głównie warunki atmosferyczne konieczność przeglądu gwarancyjnego na wiosnę. Taki przegląd odbył się trzydziestego pierwszego marca, w ramach którego wynikły między innymi nieścisłości i potrzeba naprawienia części alejek.
Alejki nie przeszły przeglądu gwarancyjnego wykonanego przez urzędników, ale na zły stan ich nawierzchni skarżyli się również spacerujący w parku mieszkańcy, zwłaszcza w okresie zimowym podczas deszczu czy roztopów. Ma być lepiej, wykonawca przystąpił do prac naprawczych w miniony poniedziałek, a ich wykonanie ma potrwać około dwóch tygodni.
Będzie to wymiana warstwy wierzchniej, czyli tej od samej góry, Wskazaliśmy wykonawcy miejsca, w których ta alejka musi, musi zostać naprawiona. Wynikało to głównie z przeprowadzonych wcześniej badań tego terenu. Wykonawca, tak jak wcześniej wspomniałam, zrobi to w ramach gwarancji, czyli miasto nie będzie ponosiło na to żadnych dodatkowych kosztów. Będzie to wynikało z tego, że jest to park zabytkowy, który jest pod ochroną konserwatora zabytków i nie możemy tam na przykład zrobić alejek asfaltowych, tak?
Nie wszystkie alejki się nie sprawdziły, do wymiany są tylko niektóre, choćby ta aleja grabowa pozostaje bez zmian. Wymiana i przebudowa alejek to był główny element wynikający z przeglądu, jednak rękojmia i gwarancja obowiązują przez kilka lat, więc jeśli z czasem wyjdzie jeszcze jakiś defekt, to jest on do uzgodnienia z wykonawcą. A na plaży Słoneczko trwają przygotowania do sezonu kąpielowego. Trwa budowa drogi łączącej plażę z parkingiem wybudowanym przy nowej drodze dojazdowej. Prowadzone są też roboty związane z oczyszczaniem zbiornika wodnego. Prace na terenie kąpieliska zaczęły się kilka dni temu. W ich wyniku powstanie tu łącznik z częścią chodnika wybudowanego w trakcie ubiegłorocznej inwestycji komunikującej tereny plaż. Powstanie też droga techniczna do kąpieliska. W części, gdzie jest to możliwe zgodnie z zapisami związanymi z zagospodarowaniem przestrzennym, będzie wyłożona kostka brukowa, w dalszym odcinku droga będzie miała konstrukcję przepuszczalną z tłucznia.
Wreszcie w sposób cywilizowany nasze zaplecze techniczne z możliwością dojazdu od strony wierzejskiej. Utwardzimy grunt i te niedogodności, które czy to zimą dla morsów, czy latem dla plażowiczów były, wreszcie, wreszcie znikną.
Prace prowadzone są również na terenie zbiornika. Specjalna maszyna usuwa wodorosty, które zanieczyszczają jego dno.
Roślinność jest tutaj dość, dość aktywna, ten zbiornik jest żywy, żyje intensywnie i trochę nam w tym wszystkim przeszkadza, coraz bardziej to zarasta. No to, co możemy zrobić, wykonujemy, czyli robimy wyjście naszego sprzętu, naszej flotylli pływają, pływającej na akwen i oczyszczenie z roślinności samego wytyczonego pomostem pływającym kąpieliska.
W trakcie prac na plaży stanie nowa przebieralnia, będzie zorganizowane miejsce na ognisko czy grill. Zmieni się również podłoże na samej plaży. Piasek będzie wymieniony na nowy. Ani jednej więcej to hasło środowych manifestacji zorganizowanych przez Ogólnopolski Strajk Kobiet. W Piotrkowie Trybunalskim demonstracja odbyła się w Rynku Trybunalskim. Manifestację zorganizowano w związku ze śmiercią ciężarnej trzydziestotrzylatki, do której doszło w Nowym Targu. Kobieta po obumarciu płodu zmarła na sepsę.
Zdaniem uczestniczek broniących praw kobiet do tragedii by nie doszło, gdyby pacjentce w porę udzielono pomocy.
Oczywiście protestujemy w związku ze śmiercią kolejnej ofiary antyaborcyjnego prawa, jakie obowiązuje w Polsce. Pani Dorota mogła żyć dalej.
Lekarze powinni zrobić wszystko i ratować najpierw ludzkie życie, które jeszcze się da uratować, a nie czekać, aż um, obumrze płód, a później może się uda uratować kobietę.
Podczas pikiety głosy zabierały zarówno organizatorki, jak i piotrkowianki, które dołączyły do protestu. W manifestacji w Rynku Trybunalskim udział wzięło kilkadziesiąt osób.
Dlaczego ja przyszłam? Bo mam dwudziestosześcioletnią córkę i chciałabym, żeby nikt jej nie zabraniał zrobić to, co ona uważa. Ani pani, ani ja jej, żebym nie zabroniła mówić, co ona chce robić ze swoim ciałem, ze swoim życiem, ani nikt więcej, bo każdy ma prawo wyboru.
W Rynku Trybunalskim z banerami pojawili się także kontrmanifestanci, zwolennicy ruchu pro-life.
Środowisko, które tutaj zorganizowało tę manifestację, no moim zdaniem wykorzystuje tą tragedię, która się stała, do promowania, co jawnie mówili, legalnej aborcji.
Mówią, że protestują w imieniu polskich kobiet. Też jestem Polką, też jestem kobietą i chciałam wyrazić swoje zdanie, że się z nimi nie zgadzam.
Manifestacje pod hasłem Ani jednej więcej odbyły się w środę w kilkudziesięciu miastach Polski. Mobbing w pracy, przemoc w rodzinie, manipulacja polityczna to tematy, jakie podjęli aktorzy Teatru Forma z Miejskiego Ośrodka Kultury w najnowszym spektaklu Nie będziemy gadać niepotrzebnych rzeczy. Premiera odbyła się w czwartkowy wieczór.
Nie będziemy gadać niepotrzebnych rzeczy. Hej, hej, kuj podeszwy, kuj podeszwy! A do diabła powiedziałem, nie będziemy gadać niepotrzebnych rzeczy.
Tak zaczyna się opowieść o nas. Tym razem aktorzy Teatru Forma podjęli tematy na wskroś współczesne.
To było o przemocowości w rodzinie, w pracy, o mobbingu, to było o korporacyjności, o tym, że ludzie zbyt dużo, zbyt ciężko pracując, bardzo się starają, są wykorzystywani. Przemocowość psychiczna w domu, wykorzystywanie w pracy. No taki, taki ciekawy, ostry temat, no i oczywiście o polityce, która nas zakołowywuje i, i nie zawsze, i nie zawsze, i nie zawsze jest prawdziwa.
Widowisko to teatralny kolaż. Złożony został przez reżyser Małgorzatę Kowalczyk z wizji osobowości, jakie aktorzy chcieli zagrać, tematów, jakie chcieli podjąć, a wszystko to zostało spięte połączonymi fragmentami dramatów.
To nie są w ogóle teksty nasze, choć tam troszkę powkładane też jest takich współczesnych zupełnie tekstów, ale bardzo niewiele.
To są teksty e, oparte o współczesne dramaty. E, Kilka dramatów tu jest pomieszanych. Także to, o czym dzisiaj się mówi, o czym się myśli, pisze e, i mówi.
Pracy nad spektaklem było dużo, bo i dużym wyzwaniem aktorskim było to widowisko. Trzeba było nie tylko wcierać się w postaci, ale budować ich charaktery.
Trudny spektakl, myślę, że poruszający trudne tematy, e, trudny też e, dykcyjnie, e, trudny, bo musimy i śpiewać, i biegać, i chodzić, e, i e, pamiętać o bardzo wielu rzeczach. E, Także myślę, że trudny spektakl.
Dla mnie y, to był jakby pierwszy raz, więc bardzo, bardzo stresująco. No a jak było, to widzowie ocenią.
Ale jak wam było na, na scenie?
Tak jak wspomniałem, pierwszy raz i super, super, naprawdę fajna zabawa. Także będziemy chyba bawić się dalej.
Jak wyszło? Widzowie w trakcie spektaklu nieraz wybuchali śmiechem, ale w tym przypadku śmiech był również śmiechem przez łzy, bo groteska sytuacji scenicznej obnażała problemy współczesnego człowieka.
To zawsze tak jest, że e, ten śmiech przez łzy jest takim śmiechem trochę oczyszczającym, ale też takim śmiechem refleksyjnym. I w tej sztuce nie zabrakło tego.
Śmieszne, ale nie do końca, tak, to było takie, no zależy jak na to spojrzeć.
Fantastyczne! Jesteśmy zachwyceni, jesteśmy pierwszy raz z żoną, jesteśmy pierwszy raz na spektaklu naszej piotrkowskiej grupy, ale fantastycznie, bardzo, bardzo nam się podobało.
Premiera za aktorami, przed kolejne występy, w tym również podczas przeglądów teatralnych.
Dziś to wszystko. Ja przypomnę jeszcze, że już jutro artystyczna panorama Piotrkowa, która rozpocznie się o godzinie szesnastej trzydzieści w Amfiteatrze Miejskim, a w niedzielę o siedemnastej również w Amfiteatrze finał festiwalu Najpiękniejsze są polskie piosenki. To w weekend, a za chwilę u nas magazyn Verbum. Dziękuję za uwagę, życzę udanego weekendu. Do widzenia.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus, widząc tłumy, litował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni, jak owce nie mające pasterza. Wtedy rzekł do swych uczniów: Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo.
Wtedy przywołał do siebie dwunastu swoich uczniów i udzielił im władzy nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali i leczyli wszystkie choroby i wszelkie słabości. A oto imiona dwunastu apostołów. Pierwszy Szymon, zwany Piotrem, i brat jego Andrzej, potem Jakub, syn Zebedeusza, i brat jego Jan, Filip i Bartłomiej, Tomasz i celnik Mateusz, Jakub, syn Alfeusza, i Tadeusz, Szymon Gorliwy i Judasz Iskariota, ten, którego zdradził. Tych to dwunastu wysłał Jezus i dał im takie wskazania. Nie idźcie do pogan i nie wstępujcie do żadnego miasta samarytańskiego. Idźcie raczej do owiec, które poginęły z domu Izraela. Idźcie i głoście. Bliskie już jest Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie.
Lektura Pisma Świętego pokazuje nam, że Pan Bóg pragnie mieć swój lud wybrany. Izraelici stają się początkiem tego wybraństwa, to do nich jest skierowane Słowo Boże, ale przez misję Jezusa Chrystusa to Słowo Boże jest skierowane również dla nas, ludzi żyjących w dwudziestym pierwszym wieku. Powołanie apostołów, które dzisiaj dokonuje się w Ewangelii, ono pokazuje nam, że Kościół staje się wspólnotą uniwersalną dla ludzi wszystkich pokoleń, wszystkich narodów, wszystkich kultur. Jezus mówi, że żniwo jest wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, aby posłał robotników na swoje żniwo. Jesteśmy, bracia i siostry, zobowiązani do tego, abyśmy się modlili o powołania. O powołania dobre, gorliwe, o powołania, które są gotowe pójść ze Słowem Bożym na krańce świata. To Słowo Boże, które głoszą apostołowie, a potem ich następcy, ono ma budować Królestwo Boże tutaj na ziemi. Królestwo dobroci, miłości, pokoju. Każdy, kto buduje inne królestwo, przeciwstawia się temu po zadaniu, które powierzył Jezus swoim apostołom. Dzisiaj potrzebujemy na nowo tej gorliwej modlitwy, abyśmy potrafili my, księża, głosić to Królestwo Boże, ale też motywować was, wiernych, do tego, abyście stawali się ambasadorami tego Bożego Królestwa tutaj na ziemi. Amen.